No ja przepraszam, znowu skończyło mi się miejsce na dysku. No i znowu mi przerwało nagranie. To jest kontynuacja tego odcinka. Już po prostu nie wiem, co mam z tym telefonem zrobić. Pewnie niechcący mi się kliknęło koniec odcinka. Ale w każdym razie już przepraszam was za to. Zobaczmy. To jest na pewno nowe, to jest sto siedemdziesiąt trzy. To zobaczmy. sześćdziesiąt trzy numer. Chwilę, to jest za daleko. sześćdziesiąt trzy, tak, to co mam, to, to idzie do kubki z powtórkami. pięćdziesiąt cztery też raczej... A nie, nie mam. Mm, to będzie szło tutaj. No i co, raczej większość tych naklejek już resztę mam. To już nie będziemy sprawdzać, bo tych jestem pewien, że ich nie miałem i to są nowe. No i co, my się widzimy w filmie jutro. Jutro może o godzinie piętnastej, czternastej, może trochę później, nie wiem, zależy kiedy będę miał czas, kiedy będzie mi się chciało. W każdym razie film będzie jeszcze w sobotę u jednego mojego takiego kolegi. Bardzo fajnego zresztą, który też lubi naklejki z Lego Przygody i tam sobie zrobimy u niego opening. W niedzielę sobie robię luz. W poniedziałek jeszcze nagram naklejki. A we wtorek dziewiętnastego będzie coś też bardzo fajnego, ciekawego. Taki dłuższy będzie ten odcinek. No i co? Do zobaczenia. Na razie i do jutra.